W Kuala Lumpur znajduje się pomnik narodowy, który upamiętnia poległych w walce o niepodległość Malezji. Znajduje się w pięknym parku, idealnym na spokojny spacer.
Niesamowite.
Można z tego miejsca podziwiać też panoramę miasta.
Nie? Idziemy do pomnika narodowego. Cześć kochani. Cześć kochanie. No, daj Mirka sobie wezmę. Vanessa. A Małgosia, zrób sobie panią.
Malezja, Kuala Lumpur, pomnik Tugu Negara. Pomnik Tugu Negara, znany również jako Narodowy Pomnik Malezji, to imponująca rzeźba, która upamiętnia tych, którzy zginęli w walce o wolność Malezji, głównie podczas japońskiej okupacji w czasie drugiej wojny światowej oraz malajskiego stanu wyjątkowego w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Pomnik został zaprojektowany przez amerykańskiego rzeźbiarza Felixa de Weldona, który jest również twórcą słynnego pomnika Iwo Jima w Stanach Zjednoczonych. Tugu Negara to piętnastometrowa brązowa rzeźba, która przedstawia żołnierzy w heroicznych pozach, symbolizujących zwycięstwo sił demokracji, pokoju i wolności nad komunizmem. Pomnik znajduje się na niskim wzgórzu z widokiem na ogrody jeziorne w Kuala Lumpur, Taman Botani Perdana. Na granitowej podstawie rzeźby znajduje się herb Malezji oraz dedykacja w języku angielskim i jawi. Dedykowane bohaterom walczącym w imię pokoju i wolności. Niech błogosławieństwo Allaha będzie z nimi.
Każdego roku trzydziestego pierwszego lipca na Dzień Bohaterów król Malezji Yang di-Pertuan Agong, premier oraz szefowie sił zbrojnych składają wieńce przy pomniku, oddając hołd poległym bohaterom. Pomnik Tugu Negara to nie tylko symbol narodowej dumy, ale także miejsce refleksji nad historią i poświęceniem tych, którzy walczyli o wolność Malezji. Miejsce pod Narodowy Pomnik Malezji Tugu Negara zostało starannie wybrane. Pomnik został usytuowany na niskim wzgórzu w ogrodach jeziornych w Kuala Lumpur. Ma to symboliczne znaczenie. Pomnik na wzgórzu symbolizuje szczytowe osiągnięcia i wysiłki bohaterów Malezji oraz podkreśla ich heroizm. Pomnik jest dobrze widoczny z różnych części Kuala Lumpur. Znajduje się w malowniczych ogrodach jeziornych. Otoczenie piękną przyrodą i spokojem ogrodów nadaje pomnikowi odpowiednią atmosferę do refleksji i upamiętnienia poległych bohaterów. Wielu Malezyjczyków odczuwa silne przywiązanie do swojego kraju, co jest widoczne podczas obchodów narodowych, takich jak Dzień Niepodległości, Hari Merdeka i Dzień Malezji, Hari Malaysia. W tych dniach mieszkańcy Malezji wyrażają swoją dumę narodową poprzez uczestnictwo w paradach, wywieszanie flag i organizowanie różnych wydarzeń kulturalnych. Pomnik Narodowy w Kuala Lumpur znany jest również jako Tugu Negara. Upamiętnia walkę o wolność podczas japońskiej okupacji w czasie drugiej wojny światowej. Jest to największa wolnostojąca grupa posągów z brązu na świecie. Pomnik przedstawia siedmiu żołnierzy, z których każdy symbolizuje jedną z wartości: przywództwo, cierpienie, jedność, czujność, siłę, odwagę i poświęcenie. Pomnik robi ogromne wrażenie.
Jeśli podobają się Wam nasze filmy, to subskrybujcie nasz kanał. Mikronek zaprasza i dziękuję.
Otoczenie jakie piękne.